Witajcie na moim kanale. Z racji tego, że jestem osobą niepełnosprawną, której przysługuje jedynie zasiłek z MOPS-u i aby mieć rehabilitację, szukam tej pomocy naprawdę wszędzie. Chciałbym móc się z Wami dzielić informacjami, komu, gdzie, co i ile przysługuje. Zapraszam do oglądania, do zostawienia subskrypcji, łapki, a jeśli możecie, też pomóżcie mi proszę. Linki są w opisie. Jakie zasiłki można otrzymać z MOPS? Świadczenia pieniężne nie są przyznawane z urzędu. Osoba lub rodzina ubiegająca się o pomoc powinna zgłosić się do ośrodka pomocy społecznej w miejscu zamieszkania. Ośrodki takie znajdują się w każdej gminie. Zanim ośrodek zdecyduje o przyznaniu lub odmowie przyznania świadczenia, pracownik socjalny ma obowiązek przeprowadzenia wywiadu rodzinnego, tzw. środowiskowego w Twoim miejscu mieszkania. Od decyzji ośrodka przysługuje Ci prawo odwołania. Oprócz informacji dotyczących źródeł dochodów, sytuacji zawodowej, zdrowotnej, rodzinnej, pracownik socjalny może żądać od osoby występującej o pomoc złożenia oświadczenia o posiadanym majątku. Jeśli odmówi złożenia takiego oświadczenia, może to być powodem do wydania odmownej decyzji w sprawie przyznania świadczenia z pomocy społecznej. Komu przysługuje zasiłek stały? Pełnoletniej osobie samotnie gospodarującej, niezdolnej do pracy z powodu wieku lub całkowicie niezdolnej do pracy, jeżeli jej dochód jest niższy od kryterium dochodowego osoby samotnie gospodarującej. Pełnoletniej osobie pozostającej w rodzinie niezdolnej do pracy z powodu wieku lub całkowicie niezdolnej do pracy, jeżeli jej dochód, jak również dochód na osobę w rodzinie są niższe od kryterium dochodowego na osobę w rodzinie. Ile wynosi taki zasiłek stały? Zasiłek stały ustala się w wysokości. W przypadku osoby samotnie gospodarującej różnicy między kryterium dochodowym osoby samotnie gospodarującej a dochodem tej osoby, z tym, że kwota zasiłku po waloryzacji 1 stycznia 2022 nie może być wyższa niż 719 zł miesięcznie. W przypadku osoby w rodzinie różnicy między kryterium dochodowym na osobę w rodzinie a dochodem na osobę w rodzinie. Zasiłek okresowy. Zasiłek okresowy przysługuje w szczególności ze względu na długotrwałą chorobę, niepełnosprawność, bezrobocie, możliwość utrzymywania lub nabycia uprawnień do świadczeń z innych systemów zabezpieczenia społecznego. O zasiłek okresowy mogą ubiegać się osoby samotnie gospodarujące, czyli takie, które prowadzą jednoosobowe gospodarstwa domowe, rodziny, które spełniają odpowiednie kryteria dochodowe, Kryterium dochodowe zasiłku okresowego od 1 stycznia 2022 wynosi dla osoby samotnie gospodarującej 776 zł, dla osoby w rodzinie 600 zł. W szczególnie uzasadnionych przypadkach zasiłek okresowy może być przyznany osobie albo rodzinie o dochodach przekraczających kryterium dochodowe pod warunkiem zwrotu części lub w całości kwoty zasiłku lub wydatków na pomoc rzeczową. Na ile jest przyznawany zasiłek okresowy? Okres, na jaki przyznaje się zasiłek, uzależniony jest od indywidualnej sytuacji osoby lub rodziny. Ustala go Ośrodek Pomocy Społecznej na podstawie okoliczności sprawy. Wysokość zasiłku ustala się w przypadku osoby samotnie gospodarującej do wysokości różnicy między kryterium dochodowym osoby a posiadanym dochodem tej osoby. W przypadku rodziny do wysokości różnicy między kryterium dochodowym rodziny a dochodem tej rodziny. Wysokość zasiłku uzależniona jest od dochodu rodziny lub osoby ubiegającej się o świadczenie. Kwota zasiłku okresowego nie może być niższa niż 20 zł miesięcznie. Zasiłek celowy. Specjalny zasiłek celowy. Specjalny zasiłek celowy jest świadczeniem z pomocy społecznej, które może być przyznane w szczególnie uzasadnionych przypadkach osobie albo rodzinie o dochodach przekraczających kryterium ustawowe, w wysokości nieprzekraczającej odpowiednio kryterium dochodowego osoby samotnie gospodarującej lub rodziny. W 2022 roku maksymalne kwoty to były 776 zł w przypadku osoby samotnej i 600 zł dla osoby w rodzinie. Jeżeli te informacje Wam się przydały, proszę zostawcie łapkę, zasubskrybujcie kanał, zostawcie parę komentarzy i zapraszam do kolejnych odcinków.